Dojedziesz.
Za chuja to nie dojadę. Dobra. Czekaj.
Co robisz?
Przestawiam sobie pedały, a co?
<laughs> A jak?
Nie, mi się zdaje, że się pierdolę, kurwa. W tych trzech.
Jak? Nie. Nie umiesz jeździć na rowerze.
Nie umiem, nie.
Nikt się nie nauczył nigdy?
Nauczył mnie, siostra mnie uczyła.
To widzę właśnie.
No jak?
No jak się nauczył?
Siostra mnie uczyła, bo...
A bokiem, no to bokiem możesz jechać. Dawaj, bo, dawaj bokiem.
Ale ona mnie uczyła z tym.
Dawaj bokiem.
Ale ona mnie uczyła z tymi bocznymi kółkami.
Dawaj bokiem.
Gdzie są te boczne kółka? Wypierdalaj tym rowerem.